Masz stare ubranie? No to nie przyszywasz łaty z surowego sukna. Masz młode wino? No to nie wlewasz do starych bukłaków, tylko do nowych. Jeżeli chcesz pojąć, co Bóg ma zrobić w twoim życiu i żeby On mógł działać, przygotuj swoje serce. Przemień to serce poprzez sakrament pojednania i pokuty, poprzez przebaczenie. Niech Bóg wleje w to serce młode wino swojej radości. Niech to serce będzie tym, co pojmie różne dzieła Boże w twoim życiu. Amos dzisiaj zapowiada, że Pan Bóg odbuduje miasto. Odbuduje na tym samym terenie, zgadza się, ale to będzie już inne miasto. Dlaczego? Bo są inni ludzie. Inaczej patrzą na życie, inaczej podejmują decyzje, inne już mają doświadczenie historii swojego życia. Tak samo jest z tobą. Jeżeli Pan Bóg ma w tobie cokolwiek odbudować, niech buduje na nowo. Pozwól Mu na to, a zobaczysz, co będzie się działo w tej twojej codzienności. Życzę wam dobrej soboty, dobrego weekendu. Niech Pan Bóg działa. Niech przemienia waszą codzienność, niech przemienia mnie. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.